Apel multimedialny z okazji Dnia Rodziny przygotowany przez najmłodszych uczniów Szkoły Podstawowej w Brennie. Witam wszystkich gości, kłaniam się niziutko, a do tego jeszcze śmieję się cichutko, kłaniam się wam nisko, na lewo i prawo, a jak wam się to spodoba, to nam bijcie brawo.
Zawsze wszystko się udaje, stary ręce to nie dwie. Razem z tatą pomagamy, kiedy mama czego chce. Pomagamy sobie wszyscy, bo od tego jest rodzina. O niej uczy się wszystkiego. Tak się dzisiaj twe zaczyna.
Upichcimy dla rodziców. Ciasto nad ciastami, grzeczność będzie białą mąką. Uśmiech rodzynkami. Dobre słowo łyżką masła. Posłuszeństwo jajkiem. Kremem pieszczot ozdobimy tę tortową bajkę. Wszystko razem posypiemy słodkiej ciszy makiem. I rodzicom zaniesiemy, niech zjedzą ze smakiem.
Mamusiu droga, starym zwyczajem, z wiązanką kwiatów przed tobą staję i słów serdecznych chcę wyrzec wiele, lecz czy potrafię, czy się ośmielę. Serce ze wzruszenia tak bardzo bije, ty wiesz, mamusiu, co się w nim kryje. Chciałbym w pięknych wyrazić słowach uczucia, które w serduszku chowam, lecz nie potrafię powiedzieć więcej, niż że kocham ciebie najwięcej.
Święto taty. Dziś jak tylko z łóżka wstałem, zaraz tatę uściskałem, uściskałem z całej siły, aż wrzasnąłem: tato miły! Nos do góry, uszy też, dzisiaj święto taty, wiesz, każdy tata je obchodzi, ty też obchodź, co ci szkodzi. A jeżeli nie dasz rady zjeść tej całej czekolady, tortu, lodów i piernika, znajdziesz we mnie pomocnika.
Usiądź, mamo, przy mnie blisko i posłuchaj tych słów. Ty z pewnością wiesz to wszystko, jednak powiem to znów. Kocham cię, ja może ten, i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też. Kocham cię, ja może ten, i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też. Popatrz, mamo, w moje oczy, ujrzysz w nich miłość mą. Nawet bardzo późno w nocy będę śpiewać ci to. Kocham cię, ja może ten, i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też. Kocham cię, ja może ten, i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też. Popatrz, mamo, w moje oczy, ujrzysz w nich miłość mą. Proszę.
Życzenia dla mamy. Dam ci, mamo, słońca promień, dam ci, mamo, szczęścia chwilkę, czarodziejski dam ci domek, bukiet kwiatów wraz z motylkiem. Może bilet dam ci złoty do krainy szczęśliwości, gdzie trosk nie ma, a kłopoty zamieniają się w radości. Chcę, byś była uśmiechnięta i przenigdy nie płakała, a w dni zwykłe i od święta zawsze, mamo, mnie kochała. Oddam nawet swego misia, by cię rozweselił trochę. Cztery słowa dam ci dzisiaj, bardzo cię, mamusiu, kocham.
O moim tacie. Stefan Dodorski. Choć jestem duży bez swego taty, bez przerwy wpadałbym w tarapaty. Kiedy więc przyjdą jakieś kłopoty, od razu tacie oznajmiam o tym. A wtedy zaraz łatwiej i prościej uda się wybrnąć z wszelkich trudności.
Dzisiaj te kwiatki powiedzą same, jak bardzo kocham tatę i mamę.
Całe niebo zwiedzam na twoich kolanach, wyjaśniasz mi zbyt trudny świat. Kiedy nogi mnie bolą, bierz mnie na barana, pokazujesz, jak z życia się śmiać. Choć niechętnie słuchałam twych przestróg i rad, zawsze jesteś obok mnie. Mocny, pewny, niezmierny, choć w oczy wiał wiatr, takim tatą kocham cię. To dla ciebie dzisiaj te kwiaty, te uśmiechy i serca życzenia i piosenka specjalnie dla taty. Gromkie 100 lat, niech gra kapela. To dla ciebie dzisiaj te kwiaty, te uśmiechy i serca życzenia i piosenka specjalnie dla taty. Gromkie 100 lat, niech gra kapela. Jestem twoją księżniczką i skarbem twym, tyle lat nie zmienia się nic. W moim domu rodzinnym otwarte wciąż drzwi, a za nimi mama, brat i ty. Dajesz zapał do pracy, mówisz gdzie iść, wiesz do dziś jak spełniać me sny. Twoja miłość i radość uczy jak żyć. Dzisiaj, tato, dziękuję ci. To dla ciebie dzisiaj te kwiaty, te uśmiechy i serca życzenia i piosenka specjalnie dla taty. Gromkie 100 lat, niech gra kapela. To dla ciebie dzisiaj te kwiaty, te uśmiechy i serca życzenia i piosenka specjalnie dla taty. Gromkie 100 lat, niech gra kapela.
Mama umie radę znaleźć, kiedy ktoś kłopoty ma. Mama wcale się nie boi ani myszy, ani lwa. Mama dużo wie o kwiatach, wie, co nocą robi jeż. Gdyby szła na koniec świata, byśmy poszli za nią też.
Tato, zacznę zwyczajnie, że z tobą w domu zawsze jest fajnie. I w deszcz, i słotę, w smutku, radości, wspierasz i uczysz, jak żyć w miłości. Dzisiaj za wszystko chcę ci dziękować i skromny bukiecik kwiatów podarować.
Dzień Matki jest raz w roku, szczęśliwy i pełny uroku. W tym dniu pragnę złożyć życzenia zdrowia, szczęścia i powodzenia.
Mama i tata to nasz świat cały, ciepły, bezpieczny, barwny, wspaniały. To dobre, czułe, pomocne ręce i kochające najmocniej serce. To są wyprawy do kraju baśni, wakacje w górach, nad morzem, na wsi. Loty huśtawką prawie do słońca, no i cierpliwość, co nie ma końca. Kochana mamo, kochany tato, dzisiaj dziękować chcemy wam za to, że nas kochacie, że o nas dbacie i że psoty nam wybaczacie.
Kiedy mija noc i dzień nastaje, zawsze mówisz mi, witaj kochanie, po czym tulisz mnie, czule całujesz, więc zaśpiewam ci to, co ja czuję. Proszę, otwórz serce swe, niech padną słowa te, które tobie teraz ja podarować właśnie chcę. Jesteś, mamo, skarbem mym, kocham ciebie z całych sił. Jesteś wszystkim tym, co mam, wszystko tobie jednej dam. Jesteś, mamo, skarbem mym, kocham ciebie z całych sił. Jesteś wszystkim tym, co mam, wszystko tobie jednej dam. Kiedy mija dzień i noc nastaje, mówisz miłych snów, moje kochanie, po czym tulisz mnie, czule całujesz, więc zaśpiewam ci to, co ja czuję. Proszę, otwórz serce swe, niech padną słowa te, które tobie teraz ja podarować właśnie chcę. Jesteś, mamo, skarbem mym, kocham ciebie z całych sił. Jesteś wszystkim tym, co mam, wszystko tobie jednej dam. Jesteś, mamo, skarbem mym, kocham ciebie z całych sił. Jesteś wszystkim tym, co mam, wszystko tobie jednej dam.
Dla mamy. Kochana mamo, w dniu Twojego święta bądź zawsze miła i uśmiechnięta. Wypakuj proszę z tego woreczka wszystkie życzenia od Twego dziecka. Radość i uśmiech, miłość i zdrowie, szczęście i sukces na Twojej drodze. Niech towarzyszą Ci nieustannie, a wszystkie smutki niech zginą marnie.
Kocham go! Kocham mojego tatę, chodzę z nim na spacer. Wtedy jest tylko słońce, wtedy nigdy nie płaczę. Gdy się zepsuje latawiec, wrotki, samochód lub rower, to mój tato rower naprawi i dalej ruszamy w drogę. To tatuś mi opowiada o gwiazdach i ptakach w obłokach, dlatego mojego tatę tak bardzo, bardzo kocham.
Narysuję dla mamy słoneczko, ładne kwiaty i tęczę nad rzeczką. Narysuję dla mamy serduszko, kolorowe sny pod poduszką. Narysuję dla mamy motylka, białą różę, stokrotkę i bez. Kolorowe sny narysuję. Moja mama kochana jest, bo moja mama jest kochana, zawsze wesoła i roześmiana. To ona pokazuje mi cały świat. Jestem wiele wart. Dla mojej mamy jestem słoneczkiem, gwiazdką, serduszkiem i koteczkiem. Dla mojej mamy jestem kwiatem, skarbem, szczęściem i całym światem. Narysuję dla mamy, dla taty słonika, z długą trąbą na szczęście ty wiesz. I na ucho mu szepnę słów kilka. Tato, ja tak bardzo kocham cię. Narysuję dla taty serduszko, złoty zamek na wzgórzu wśród drzew. Narysuję mu księżyc rogalik, tata bardzo ucieszy się, bo mam tatusia kochanego, co bardzo, bardzo kocha mnie. A kiedy pytam się dlaczego, tatuś odpowie, już wiem. Moi rodzice są kochani, dla nich rysuję, dla nich śnię. Kiedy jestem kwiatem dla nich, to bardzo, bardzo Się.
Mamo, mamo, dziś wszystkie dzieci niosą tobie życzeń bukiecik, serduszka gorące, kwiatuszki pachnące, co wyrosły na naszej łące. Niech te kwiatki powiedzą same, jak my bardzo kochamy mamę. Rumianki i bratki, stokrotki, bławatki, niech ucieszą serce mej matki.
Wiersz dla taty. Do czego służy tatuś? Na przykład do prania, kiedy za dużo pracy miewa w domu mama. Do trzepania dywanów, jazdy odkurzaczem, do chodzenia z synkiem na lody, na spacer, do wbijania haczyków w twardy beton ściany, wtedy gdy nową szafkę lub obraz wieszamy, do strugania, gdy złamie się twardy ołówek, do wkładania do mojej skarbonki złotówek. A kiedy się gazetą jak tarczą zasłania, przynoszę kolorową książkę do czytania. Razem wędrujemy do ostatniej strony, do tego służy tatuś dobrze oswojony.
Moja mamusia, chcę wam powiedzieć, bo o tym nie wiecie, że moja mamusia jest najpiękniejsza w świecie. Jest taka miła, kochana ogromnie i wciąż się śmieje do mnie. Chociaż w dzień wciąż pracuje, to wieczorem ucałuje. Rankiem wiąże mi wstążeczki, nocą pierze sukieneczki, bo mamusia ukochana wciąż się trudzi tak od rana. I to wszystko dla swych dzieci, niech jej za to słonko świeci.
Usiądź, mamo, przy mnie blisko i posłuchaj tych słów. Ty z pewnością znasz to wszystko, jednak powiem to znów. Kocham cię i ja może też, i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też. Kocham cię i ja może też, i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też. Popatrz, mamo, w moje oczy, ujrzyj piękny znów. Nawet bardzo późno w nocy Śpiewać będę ci to. Kocham cię i ja może też. I nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też. Kocham cię i ja może też. Nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też.